Witam Was serdecznie, tu Marcin, Wszystko za Życie. Mam dzisiaj troszeczkę czasu, to zabiorę, zabieram Was do ogrodu. Zrobimy dzisiaj sobie sałatkę. Uszczypniemy troszeczkę jarmużu. Dla mnie te przepisy to są takie szybkie i proste. Nawet czasami sobie myślę, że nie warto tego przedstawiać, bo cóż to może być skomplikowanego, żeby pójść do ogrodu czy do sklepu, różnie to bywa, zerwać troszkę właśnie jarmużu, rzepiku, wrócić do kuchni, wymieszać to wszystko razem i zjeść, tak? <laughs> I w zależności na jakiej jesteście diecie, czy dorzucacie dużo węgla, czy jedziecie na keto, to wtedy po prostu w różny sposób to przyprawicie. Ja Wam dzisiaj pokażę mój sposób keto, bo póki co jeszcze nadal jestem w ketozie. Może przed końcem sezonu będzie inaczej. O, wszystko leci. Jak już zima się typowo skończy i wejdą owoce, to będziemy zmieniać dietę, ale na tą chwilę zapraszam Was do kuchni. Wiatr wszystko mi porywa. Zrobimy coś z tego ciekawego. Jeszcze po drodze tak pomyślałem sobie i dorwałem kilka listeczków, trudno nazwać liści, z agrestu i z czarnej porzeczki. Także już teraz jesteśmy gotowi. Lecimy do kuchni.
A więc dobrze, zaczynamy. Jesteśmy w kuchni. Jeśli mam warzywa ze swojego ogródka, ja ich nie myję. Jedyne, co z nimi robię, to pozbywam się tych twardych części ze środka. I to jest na tyle. Powiem Wam szczerze, że liście, mimo że to są właśnie zeszłoroczne, które przezimowały, są nad wyraz delikatne i kruche, naprawdę, zwłaszcza rzepik, <laughs> mało znany, ale polecam Wam poczytać sobie cudowne zielone cudo, które siało się kiedyś na poplon i przez przypadek zostało przeze mnie tutaj odkryte u moich rodziców, którzy właśnie dla kur to siali. <laughs> A tu kury nie dostają, tylko ja sobie z tego korzystam. Pamiętajcie, że to nie sztuka jeść więcej owoców, zwłaszcza zimą i zwłaszcza jeśli nie macie dostępu do swoich. Bio jabłka z ryneczku, marketu jakiegoś jednego czy drugiego, które zostały sprowadzone z Nowej Zelandii, ani w moim mniemaniu nie są bio, ani nie są w moim mniemaniu e, tak naprawdę mm, źródłem tego, co powinny być, e, czyli witamin, enzymów. E, są dla mnie w tym momencie źródłem cukru, zwłaszcza że dzisiejsze jabłka to nie są te same jabłka, które mieli okazję jeść nasi dziadkowie. E, chyba każdy doskonale wie, że krzyżu, krzyżujemy te wszystkie owoce i, i, i jabłka na dzień dzisiejszy są tak krzyżowane, żeby zawierały więcej cukru. Cukier to jest coś, co nas kręci. Cukier to jest coś, co każdy z nas po prostu kocha i nasze kubki smakowe. Więc jeść jabłek, bananów czy innych tam słodkich, przyjemnych owoców to każdy może ile chce i z tym nie ma problemu. Problem jest, jak wkręcić jak najwięcej zielonego w nasze zdrowie, tak żeby zalkalizować nasz organizm, ponieważ współczesne owoce nie do końca to potrafią. Co tam, już wrócili? Dobrze, była krótka przerwa techniczna. Teraz jedziemy z sosem, bo czas nas nagli. Mam tutaj odcedzone, świeżutkie, skiełkowane nasiona słonecznika i damy sobie ich taki tam po prostu kubek. Zalejemy domowej roboty sokiem z zeszłorocznych pomidorów.
Dodamy kiszonej kapusty, ostrej papryki, imbiru i blendujemy. Jeśli chodzi o to, co tutaj mamy zielonego, dobrze to zalać. Tutaj mam ocet jabłkowy domowej roboty i lekko to ugnieść. Puszczą soki, straci zielenina tą całą taką swoją gorzkość i będzie znacznie przyjemniejsza do jedzenia. Ja tego już nie muszę robić, dla mnie to jest i tak przyjemne, ale zobaczcie, wystarczy naprawdę niewiele energii w to włożyć i już to będzie bardzo przyjemne w tym momencie do zjedzenia. Nie będzie takie zdrewniałe, ale tak jak powiedziałem, ja jestem w ciężkim szoku, jak ten jarmuż i rzepik przezimował. E, oczywiście oliwa z oliwek. Nie wiem, ile tutaj jej poszło. Na to nie patrzymy, jestem na keto. Teraz możemy dodać ten nasz sos. Jeszcze więcej kiszonek. Jajeczko kiszone. I to na tyle. Właśnie tak jadam na co dzień. Właśnie tak to u mnie wygląda.
Dla mnie po prostu nie zamieniłbym mojej diety na nic innego. Same zieleniny są nudne w smaku, ale jak zrobicie to właśnie z takim konkretnym sosem, powiem Wam, że można się w tym zakochać. Także życzę Wam na zdrowie, życzę Wam smacznego, ponieważ zdrowe odżywianie to jest jedno, ale smaczne odżywianie to jest drugie. Jest to mega istotne, żeby jeść i zdrowo, i smacznie, do czego Was naprawdę zachęcam. Może na początku wydawać się to trudne, może na początku to sprawiać jakieś tam kłopoty, ale no zobaczcie, czy zrobienie takiej sałatki to naprawdę jest coś skomplikowanego? Nie sądzę, absolutnie nie sądzę i nie uwierzę, że ktoś z Was tego nie potrafi zrobić, tak? Jasne, że trzeba nabrać praktyki, jasne, że trzeba nabrać doświadczenia, ale samo nie przyjdzie. Weźcie się do roboty, zacznijcie grzebać swoje rzeczy. Jeśli mogę dla Was zrobić jakiś przepis jeszcze, który Wam ułatwiłby życie, zastąpiłby Wam dotychczasowe rzeczy, które jecie, tak jak był przepis na surowe spaghetti, tak można zrobić keto pizzę, tak można zrobić surową wegańską pizzę, można zrobić przepisy na słodkości. Napiszcie w komentarzu, co chcecie, a ja postaram się spełnić każdą Waszą prośbę w miarę mojego czasu i w miarę moich możliwości. Jeśli podobał się filmik, kliknijcie suba, dajcie lajka, napiszcie komentarz dla statystyk. To naprawdę jest dla mnie pomocne, a jeśli to, co tutaj nagrywam, jest dla Was pomocne, wspierajmy się nawzajem. Także pozdrawiam i do następnego. Cześć!